Zapraszam do historii realnej. To jest, drodzy Państwo, nasze studio. Mnóstwo kamer, lamp, mikrofonów, mikroportów. Uwaga na głowę. Chodźcie, chodźcie. Przyznam szczerze, że nie wiem, do czego służy 90% tego sprzętu. Tutaj jest ta część, którą oglądacie Państwo, kiedy oglądacie nasze debaty. Tutaj siedzę razem z zaproszonym gościem. Tutaj natomiast jest centrum dowodzenia naszym okrętem, którego bosmanem jest Patryk Grochowalski. I tutaj montujemy filmy, dodajemy efekty specjalne, no cała kuchnia. Drodzy Państwo, mam do Państwa wielką prośbę, to jest mój apel do wszystkich widzów Historii Realnej, którym te filmy, które robimy, się podobają. Otóż, drodzy Państwo, chcemy rozwinąć dalej naszą działalność, nagrywać więcej filmów, wyjść w plener, zapraszać kolejnych gości, ale na wszystko to potrzebujemy środków, potrzebujemy Państwa wsparcia. I dlatego zdecydowaliśmy się na korzystanie z portalu Patronite, gdzie możecie nas wspierać finansowo. To jest bardzo proste. Wchodzicie na patronite.pl, potem trzeba wpisać do wyszukiwarki słowa historia realna. Otwiera się nasz profil i po prawej stronie możecie Państwo rozwinąć rozmaite formy wsparcia od 5 przez 10, 20, 30, 40, 50 zł miesięcznie. Każda złotówka się liczy. Bardzo Państwa proszę, żebyście wśród Waszych noworocznych postanowień zamieścili też takie postanowienie, żeby pomagać mi i całemu zespołowi Historii Realnej. Dzięki Państwu nie tylko zrealizujemy nasze mocarstwowe plany, rozwiniemy skrzydła, no ale przede wszystkim Państwo otrzymają więcej fajnych, ciekawych dyskusji historycznych i filmów. Z góry dziękuję. Piotr Zychowicz, Historia Realna.